Witam na kanale Browar Gdynia. W dzisiejszym odcinku krótki test piwa warzonego na kanale. Razem z Jajcarzem, kolegą, uwarzyliśmy stouta owsianego. Receptura jest oczywiście, zresztą podlinkuję ją na koniec filmu jak zwykle. No, nalałem tyle, żeby sprawdzić generalnie odbiór piwa. Piwo jest drugi dzień nasycane, jest w kegu. Było 10 dni na fermentacji burzliwej, 5 dni na cichej. Nic z tym, ta cicha tak naprawdę to było zbicie nagłe temperatury wystawione na balkon, aby się sklarowało. Nasycenie dwa strzały po 3 bary przez 10 minut i jeden strzał na 2,5 bara również 10 minut. Nasycenie jest średnie do niskiego, czyli takie, jakie bym oczekiwał. Piana trochę znikła, bo przyznam się szczerze, postanowiłem nagrać po wypiciu pół tego nanika, ale okleja, po okręceniu przynajmniej zostawia ślady. Trochę temu piwu brakuje popielniczki. Pamiętacie, ja tam na filmie właśnie bałem się o tą popielniczkę, bałem się o jej wyjście. Okazuje się, że ona się zupełnie schowała. Piwo jest mocno czekoladowe, jest w odbiorze pełne. Piana jest naprawdę taka, jakbym chciał, czyli drobnopęcherzykowa. Może jej w tej chwili nie ma, bo spadła, to ta szklanka, przyznam się, jakieś 10 minut stała. Poniżej 10 minut. W kolorze ecru, nie jest biała, dobrze oblepiała. Piwo jest pełne w odbiorze. Uważam, że wcale nie za dużo jest tych płatków owsianych. Nasycenie jest takie, jakiego bym oczekiwał po stoucie owsianym, czyli oatmeal stoucie. Mówiąc w skrócie, receptura wydaje się być bezpieczna, wedle mnie, jest do powtórzenia, także jeżeli macie ochotę na uwarzenie oatmeal stoutu, to zapraszam. Nie ma żadnych wad. W aromacie przeważa kawa, za nią w tle czekolada, natomiast w smaku jest, krótko mówiąc, czekoladowe. Może trochę zbyt czekoladowe.
Wszystko z tym piwem jest ok. Myślę, że powinno wyjść z grupy śmierci, czyli z 5 piwowarów. A czy wyjdzie, zobaczymy. No tak to jest w tych ślepych testach, że wychodzą różne te piwa. Ja wcale się nie obrażę, jeżeli moje piwo nie wyjdzie z grupy. No tak to jest. Krótko mówiąc, człowiek pracuje i tak naprawdę uczestniczy w konkursach piwowarskich, które odbywają się tutaj w Trójmieście na miejscu. Tyle, że to pochłania naprawdę sporo czasu i energii, którego mam coraz mniej. Zresztą energii chyba też mam coraz mniej, bo się starzeję. Także liczę po cichu, że piwo nie zostanie wybrane. Bo tak, człowiek ma pracę, vlogowanie i w sumie pomiędzy tymi rzeczami nie włożę tu palca. Czyli tak, pracę, przepraszam, vlogowanie i po trzecie <laughs> i po trzecie rodzinę. I tak naprawdę trzeba się zająć pracą i rodziną, a vlogowanie to, jak wiecie, zabawa. Czasami te filmy nie wychodzą profesjonalnie, ja mam o tym pełną wiedzę. Jestem o tym świadomy, że te łapki w dół czasami mi się należą, a to za brak mikrofonu, a to za tamto, za to, tamto, a za brak profesjonalnego składu. No ale uwierzcie mi, gdybym się zajmował tym profesjonalnie, pewnie cały kanał byłby profesjonalny. Natomiast taki jest amatorski i mam o tym oczywiście wiedzę. W pewnych momentach uważam, że to za plus, ponieważ tak, nie ma tutaj postprodukcji. Ja tych filmów nie tnę. Montaż sprowadza się do obcięcia tyłu, ewentualnie przodu, podrasowania głosu, jakieś tam barwy i tak dalej, czyli naprawdę lakoniczne sytuacje. Zyskuję na tym jakby taki odbiór widza, że jest to taki typowy craft, ale też z drugiej strony no brakuje jakichś profesjonalnych ujęć i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś to staram się wyważyć, czasem nie wyjdzie. Wracając do oceny piwa, dobre. Krótko mówiąc dobre. I polecam do tego, żebyście chociażby tą recepturę powtórzyli w domu. Nie ma tutaj takiego jakiegoś wielkiego siana. Bałem się o to, używając słodu Maris Otter.
Różne opinie o tym słodzie krążą. Jest drogi. Niektórzy myślą, że jak jest drogi, to jest dobry. Nie do końca tak jest. No, jest wydajny, nie mogę powiedzieć. Czyli wszystko z tym słodem jest ok. Nie ma tutaj takiego efektu, o którym gdzieś tam czytałem, że duża dawka tego słodu daje siano, taki efekt smakowy siana. Nie czuję tego tutaj. Piwo jest pełniejsze. Tutaj to pełnia jest jeszcze spotęgowana chyba, nie pamiętam, kilogramem czy mniej, płatkami owsianymi, czyli lekko za pełne jest to piwo i ciut za czekoladowe, jeżeli miałbym już oceniać. Nagazowanie jest delikatnie do korekty na plus, ale to nagazuję w kegu. Da się to poprawić, reszty się nie da poprawić. Mimo wszystko podstawa słodowa i chmiele tutaj użyte, wszystko jest w normie. Do zobaczenia.